Hej, cześć, siemanko wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i teraz w kolejnym odcinku, moi mili, z Phasmophobii Daily, naszej cudownej. E, Zagram sobie na Ridgeview dzisiaj elegancko na koszmarze. E, Troszkę późno odcinek, moi drodzy, dlatego że wstałem czternasta. E, No, ponieważ jestem trochę taki, kurczę, lekko chorawy, że tak powiem, przeziębiony mocno. E, Dlatego po prostu jak najbardziej chcę, moi drodzy, się kurować w łóżku w miarę możliwości tyle jak mogę. E, Także korzystam, bo jutro drugie zmiany, także jednak fajnie byłoby, moi drodzy, wiecie, w miarę się bardziej dokurować <clears throat> do tego czasu. No i co mogę wam powiedzieć? Jeżeli oczywiście odcinek się wam spodobał, pamiętajcie o lajkensie. What the fuck? Okej, fajnie znikające te. Ciekawie. Pamiętajcie o łapkie, łapce w górze, moi drodzy, komentarzu, subskrypcję możecie zostawić, będę bardzo, bardzo wdzięczny, moi mili. I my sobie zabierzemy sakierkę. Tutaj zbagowana jest ta część w ogóle, jest naprawdę jaśniejsza niż norma-, normalnie powinna być. Zauważam, i tam już lustro mamy. Także ja powiem wam, że sobie elegancko pospałem, kurczę. Chociaż się budziłem, bo katar często mega. Okej, jest to pokój z ptaszkami tymi. Yy, tylko gdzie to było teraz, co? Dobre pytanie. Yy, także kurczę, pospałem sobie, budziłem się tysiąc razy, bo wiadomo, bo katar, yy, plus kaszel jeszcze, to to nie jest stonks połączenie. Znaczy kaszel może nie. Yy, katar i ból gardła, może tak to powiem. Yy, także jako tako, ale jakoś żyję. Na szczęście, moi drodzy. No i co wam mogę jeszcze powiedzieć? Dzisiaj o dziewiętnastej, jakby ktoś chciał po prostu sobie poczatować, moi drodzy, będzie strumyk z Mortal Kombat jeden. Będę sobie tam grindował, kurczę, po prostu wieże inwazyjne, ponieważ potrzebuję, kurczę. Także jak ktoś chce sobie po prostu wbić, elegancko poczatować, bo nawet po prostu może go nie interesować Mortal, to jak najbardziej zapraszam po prostu poczatować sobie, popisać elegancko, wiecie, spędzić sobie czas, powiedzmy, w miarę pisząc tutaj yy, z innymi albo ze mną, nawet tutaj, wiecie, ja będę odpowiadał jak zawsze. Yy, także zapraszam, moi drodzy. No i co, czy coś więcej mam do powiedzenia? Chyba nie, no powiem wam, że jakoś nie, niesamowitej rewelacji to nie było, bo jednak wiecie, wolne od tego, wolne od... O, to jest ten pokój chyba, chociaż nie jestem przekonany. Chociaż I'm not sure. Więc wiecie, tak spokojny wczoraj dzionek był, elegancki weekendzik, to trzeba było pograć sobie z chłopakami, kurczę, wiadomo jak jest. Yy, wybaczcie też wczoraj, że kurczę strumyk skończył się yy, tak, się tak szybko, po godzinie, dlatego że godzina była spoko, yy, fajnie wszystko działało, a potem nagle się spierdzieliło. Nie wiem, to jest bardziej ten pokój, to jest zrzucony laptop nawet. Także byłem mat troszkę, że tak się stało, ponieważ fajnie mi się prowadziło transmisję, wczoraj robili, robili, chcieliśmy sobie robić yy, odznakę na Kapudłajnie, no trzynaście winów się udało zrobić, ale no niestety overall yy, o kurde, kolego. Holy moly, ile eventów w ogóle, co tu się dzieje? Kurde, bęben. Jeszcze gagri gagri do tego. Na moich oczach, co za gra. I M F pięć. O, głowę mu... O pierdziele, co jest, many?
That's kinda creepy. Okej, kolega jest agresywny fest, nie? Holy moly, guacamole. No dobra, psychy mi na pewno dużo spadło przez to, co się tutaj działo. Bo eventów to tu niesamowicie dużo nagle. Ja pierdzielę, no. Okej, ja bym chciał z chęcią znaleźć Bonera, moi mili. Ale co tu za intense w ogóle, ty? Początek, holy shit. No, okej, dotknął drzwi tutaj. Z chęcią bym zobaczył ufałką sobie. Ale nie widzę, kartus dzwoni, nie odbieramy. Okej, ja chciałem Bonera znaleźć, dajcie mi na razie spokój. Give me a piece. Dziękuję, bardzo dobrze. Okej. Jest grubo. Ja chyba mam questy na pillsy? Nie, bardzo dobrze. Idę od razu wziąć pillsy, ponieważ naprawdę kolega jest agresorem, nie? I moja psycha pewnie już wynosi naprawdę nie za dużo, dlatego że tyle nagle, kurczę, interakcji tutaj duchowych się stało, że moja psychika pewnie nie jest za duża już tutaj, na, na wysokim poziomie. Raczej może tak to ujmę. Także cztery pillsy. Elegancko, bardzo dobrze. Yy, teraz tak, termometr, sól może i spirit boxik, co? Moi drodzy. Elegancko. Też od razu wam poinformuję, moi mili, że tutaj ym, wczoraj naród przypomniał yy, donatem tutaj, które, którego bardzo dziękuję i tak, yy, że w, w sobotę za tydzień będzie stream zrobienia jakby... O, zwrócił mu głowę. Apokalipsy tak jakby na Tanglewoodzie. Że wiecie, że gramy po prostu ten tryb apokalipsy, jeżeli chodzi o preset gotowy i po prostu gramy go na Tanglewoodzie, moi drodzy. Także jak ktoś też będzie chciał, to zapraszam serdecznie za tydzień, będzie się działo. Troszeczkę na pewno. Zdjęcie ducha mamy questa, jo? Które zrobiliśmy i tak, bardzo dobrze. Okej, yy, teraz tak. Temperaturomierz, jak to niektórzy mówią. Temperaturomierz, moi drodzy. Yy, jak to się prezentuje ten temp, co? jeden cztery, uuu. Zobaczcie, jak gadam przez nos, moi drodzy, naprawdę niestety, no mówię, ta, ten katar głównie jest problemem, takim fest. No będzie chyba freezing, mi się wydaje. Może potem, albo coś. Okej. Are you here? Are you close? How old are you? Are you friendly? Okej, niezbyt chcę gadać, więc ja tutaj powiem tak. Obaka i tak wykreślili, bo nie ma U V. To for sure. Yy... Aparat sobie wezmę, zrobię zdjęcie tutaj. Elegancko, siup, elegancko, elegancko, ładnie, hi. No i co? Na razie mamy dowód jako E M F pięć. Freezing prawie taki, nie? No tak prawie, dobra, nie będę tutaj stał z tym termometrem jak ujćkap, moi mili, tylko pójdę najzwyczajniej na świecie sobie po kamerę. Nie wiem, gdzie jest hidespot nawet, nie wiem, czy ja w ogóle znalazłem hidespota jakiego, jakiegokolwiek. Nie widziałem ani w szafce tam w garażu, ani nigdzie, kurczę, no tak trochę weird shit. Dlatego kusi mnie, żeby wziąć sobie, powiem wam, yy, już kadzidło, ale nie będę pusią i po prostu wezmę sobie trzy itemy, które dadzą mi jednak dowody jakiekolwiek.
I zaraz sobie na spokojnie, wiecie, cofniemy się, ale dlaczego tam tak ten render distance śmieszny taki działa? Powiem wam, interesująco to wygląda, że nagle znikają te drzewa. Nie powiem. Dość interesująco. Liczę na jakieś Orbiksony, powiem wam szczerze, że takie orby bym sobie dojrzał. No tutaj tego nie ma ogólnie, wiemy o tym. Co, jakiś Orbikson tu lata? No jest Orbikson. I saw you. Chyba. Tak, no jest orb ewidentnie. No i nie może to być raczej nawet ten mimik, więc y, orb tutaj się zgadza, czyli mamy tylko i wyłącznie Raiju. For real? Okej, I mean... Y, najprawdopodobniej tak. <laughs> Obiekt tam wypada, mamy E M F, kurcze i orby. Yy, parabolik, dobra, spróbujmy zrobić po prostu szybko, wiecie, tego questa yy, z parabolikiem. Zobaczymy. Księgę to wypierdzielam nawet, powiem wam, po co mi ta księga, tak szczerze. Kurde, powiem wam, że czekam na ten, w końcu ten update, aż w końcu te farmy oni zrobią, bo Blitzside właśnie i Grafton miał być zmieniony. I kurde, tak się nie doczekuję trochę wam powiem, naprawdę. Mam uciec podczas polowania. Hmm. Mechuwa quest. Smarza sobie już wezmę jak najbardziej. Ale mamy jaki cursed object? Mamy lustro, więc to jest easy, chociaż tyle. Chociaż tyle easy, moi drodzy. La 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 la. Dobra. Tuptańsko, tuptańsko. Parabolik liczmy za to, na to, że w miarę tak szybko nam odpowie. Byłoby miło, bo mi się nie chce jakoś niesamowicie długo czekać na kolegę. Dajmy w jedno miejsce w sumie, wiecie? No to tamte drzwi? Jo, I M F pięć, jo? Nie, tutaj do, do tą szafę, jo? Niby jo. Zrobię fotę sobie, zobaczymy, czy coś w ogóle wyjdzie jako interakcja trzy. No niby jo, no okej, spoko. A tu też stepnął od razu, immediately, widzicie? Dobra. Hmm. To nie było jako parabolik, oczywiście, że nie. Wiadomo. Agresor Rajczu, proszę państwa. Agresor Rajczu. No okej, okej. Niech będzie. Ta kamera bardzo pięknie lewituje. Duch tak zrobił? Chyba jo. <laughs> Gagri. Gagri, Gagri. Dzisiaj jesteś, kurczę, aktywny jak dziki. No, dzisiaj trafiliśmy takiego duszka, który naprawdę ładnie, ładnie tutaj ora, nie? Jeżeli chodzi o aktywność. To mi się podoba. Takie intense gierki on top. On top, on top. Ale pięknie też lewituje to, no, powiem wam. Klasa. <laughs> Czy ja przesadzam, moi drodzy? Zważając, że zabrali nam remonty, a takie, takie głupie bugi istnieją w sumie i gra kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, to w sumie może nie przesadzam. Tak mi się wydaje.
Okej, dziękuję za whisper, kolego. Teraz tak. Yy, ogólnie rzecz biorąc. I wiem, że teraz trochę jestem pusią, ale wolę jednak chyba, powiem wam szczerze, pójść po parę smudge'ów, ponieważ nie mam zielonego pojęcia, yy, gdzie jest hidespot. Więc to będzie spontaniczne uciekanie yy, przed huntem, tak właściwie. Także byle questa zrobić tak tutaj. Byle tego questa tutaj zrobić i będzie miodzio, miodzio, panowie, miodzio, miodzio. Dobra, ja tutaj nawet się nie będę pierdzielił z tym tańcem. Tylko dawaj, many. Pięknie spirit boxik mój tam leży. No psychy mam dużo jednak, no. Okej. Siema, Rajczusewski. Schowamy się chyba tam, wiecie co? Serce mnie biło, więc raczej mnie fokusował. Mam taką nadzieję. No, schodzi. Jest szybszy, no bo odpalone są te. Okej, okej. No, tupta sobie, tupta, no. O, z piwnicy chyba wraca. No dobra. No i co, moi drodzy? No easy peasy lemon squeezy, kurczę. No, mam taką nadzieję, że to jest Raiju. W sensie, no, musi być Raiju, no co no, kurczę. Mamy E M F-a i orby tutaj, które muszą jakby być, to nie są mimikowe orby, bo mimik nie ma dowodu na E M F pięć ani nic takiego, więc raczej tutaj na spokojnie myślę, że możemy trafić easy peasy, dlatego sprawdzaliśmy też fingerprinty i nie było ani jednego. Ani, kurde, nie było stópkowego fingerprinta, fingerprinta, footprinta w tym przypadku, ani dotykowego tutaj, bo dotykał drzwi często, także yy, jo. Także jo. No i ładnie, kurczę, moi drodzy, i high life. Pitos się zgadza, dwadzieścia sześć kafli. Czy ja mogę coś upgrade'ować, moi mili? Mamy tutaj, co my tu mamy? Noktowizor i mamy lampę. dziesięć ka, dziesięć ka. No na razie jedną bym zainwestował, tylko w co? Noktowizor? No lampka na głowę mi się też bardzo podoba, póki co nie gramy dużych map jakoś niesamowicie. Więc może, kurde, kupię sobie po prostu to. Blask ognia kupię sobie, ja pieprzę, jak to się nazywa? Blask ognia, ty. No i zajebiście. Nieźle. Dobrze, moi drodzy, ja dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Dzisiaj po prostu takie, kurczę, wiecie, takie po prostu gierka Daily Phasmo, jak zawsze, moi drodzy. Także o dziewiętnastej strumyk z Mortal Kombat jeden, będę sobie tam grindował, także jak ktoś po prostu chce opisać, jak już mówiłem, zapraszam serdecznie, jesteście bardzo mile widziani. No i co, życzę miłej niedzielki, trzymajcie się, moi drodzy, do następnego, chyba że oglądacie to w inny dzień, to życzę miłego po prostu dnia, trzymajcie się i pa pa.